Cześć, siema, witam wszystkich bardzo serdecznie w naszym programie Kręcioła, czyli co zobaczymy w ciągu tygodnia w naszym kanale O T V. Kanał O T V nadaje od godziny dziesiątej do godziny pierwszej w nocy. Mamy siedemnaście premier w ciągu tygodnia, bardzo dużo programów, nie tylko muzycznych, ale programów, o których mówimy generalnie, programy edukacyjne. Ale ja wam teraz opowiem troszeczkę o każdej z tych premier i będziecie mogli sobie mniej więcej otworzyć oczy na to, co można obejrzeć w ciągu tygodnia na naszym kanale O T V, czyli Owsiak T V. Zaczynamy od programu Złoty Bączek. Złoty Bączek to jest figura Złotego Bączka. Pokazuję ją niezmiennie przez cały rok. Ta figura jest wręczana zespołowi, który zdobędzie największą ilość głosów w naszym internetowym konkursie. Każdy może oddać głosy. Już teraz tylko dziesięć zespołów bierze w tym udział, ale są to zespoły i z dużej sceny, i z małej sceny. Wszystkie notowania możecie obejrzeć na naszych stronach internetowych i możecie wysłać swój głos. Wysł-, wysłacie tylko jeden głos i następnie czekamy, co z tego wyniknie, ale później będzie już coraz mniej zespołów, coraz mniej. Na razie głosujemy wszyscy jednym głosem na kogoś z tej pierwszej dziesiątki. Złoty Bączek to także program, w którym Krzysio Dobies Milki pokazuje wam różne ciekawostki premierowe, ale reportażowe związane z muzyką. Tym razem zapraszamy was na Farbenlehre spotkanie, czyli Punky Reggae Live. To jest ich trasa koncertowa, to jest ich tour, który się odbywa już od kilku lat po Polsce. Bardzo popularny, muzyki punkowej jest dosyć mało w klubach, ale grupa Farbenlehre, yy, wyjeżdżając w trasę, pociąga za sobą nie tylko tych, którzy słuchają, ale także tych, którzy grają. Poniedziałek, godzina siedemnasta. Zapraszamy premierowo na spotkanie, oczywiście ze Złotym Bączkiem i tradycyjnie nasz osioł wita się z wami.
Trasa Punky Reggae Live, która powstała w dwa tysiące czwartym roku jeszcze pod szyldem Punk Reggae Party, faktycznie od samego początku jest trasą, którą my firmujemy swoją nazwą, ale rzeczywiście zgad-, zgadzam się z tymi wszystkimi, którzy twierdzą, że jest coś na rzeczy, jeżeli my używamy sformułowania współorganizator. Drugim współorganizatorem, czyli razem jesteśmy organizatorem, jest Astra, to jest taka agencja koncertowa, która współpracuje z nami ściśle, prowadzona e, merytorycznie prowadzona przez moją koleżankę, która pracowała razem ze mną w radio, w wydziale marketingu, Anetę Wojewódzką, i ona jest takim dobrym duchem, a po drugie ogarnia to, czego my jako zespół i ja jako osobiście nie potrafię, nie potrafiłbym zrobić. Wszystkie te papierkowe roboty, formalne sprawy, na których ja się najnormalniej w świecie nie znam. Ja jestem merytoryczny dyrektor, a ona jest ten dyrektor, który merytorykę przelewa na papiery i na inne dogadywania formalne. I w związku z powyższym no, byłoby y, dla niej nie do końca uczciwe z naszej strony, gdybyśmy o niej nie wspominali. I dlatego my skromnie mówimy, że jesteśmy współorganizatorem, natomiast przyznaję, że Farbenlehre jest ojcem, nie tylko chrzestnym projektu pod nazwą Punky Reggae Live.
Poland Rock to oczywiście wielki klucz do wielkiego magazynu, gdzie są wielkie półki, gdzie jest ogromna ilość nagrań. Ale to jest, moi drodzy, prawda. Od samego początku, kiedy zaczynaliśmy cokolwiek, cokolwiek robić w telewizji, a był to pamiętny program Rób ta co chce ta, a więc tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty rok, dziewięćdziesiąty pierwszy rok, a więc bardzo dawno temu. Od początku z naszą kamerą śledziliśmy wszystkie nasze muzyczne działania. A więc mamy mnóstwo rejestracji nie tylko naszych przystanków Woodstock, ale także innych koncertów, ale także zaczęliśmy sięgać po archiwalia, które mają inni i dzielą się razem z nami tym, co możemy pokazać jako historię polskiego rocka. W programie Kręcioła i Poland Rock pokazujemy wam bardzo dużo muzyki, bardzo dużo muzyki, która jest związana z polską historią rocka. W piątek o godzinie dziewiętnastej zapraszam, ponieważ przy okazji oprawiam to swoją ga gadułą, a więc przypominam sobie różne fakty związane z bohaterami y, muzycznymi, których pokazuję w każdym programie. Tym razem zapraszam was na spotkanie z takimi kapelami jak Aurora, Sex Bomba, Ang, Twinkly, Brothers trzy, Malo Reggae Rockers oraz D A B i D A B z dwa tysiące ósmego roku. A zaczniemy jeszcze drugą połową wieku dwudziestego piątego, godzina dziewiętnasta, Poland Rock.
Daj się ponieść fali ludzkich serc. Daj się ponieść fali ludzkich serc. Daj się ponieść fali ludzkich serc. Daj się ponieść fali ludzkich serc.
Moi drodzy, z cyklu Podróże z Jurkiem Owsiakiem zapraszamy was teraz na niesamowitą podróż, bardzo słoneczną, czerwcową, którą mieliśmy okazję odbyć w dwa tysiące ósmym roku. Nie tylko my sami, ale także z grupą naszych bohaterów, dwóch chłopaków, dwie dziewczyny, yy, którzy byli laureatami naszego konkursu Podróż w Nieznane. To są ludzie z pokojowego patrolu, a więc z każdego takiego szkolenia braliśmy ludzi i następnie podczas czerwcowych eliminacji wyłoniliśmy czwórkę boha- bohaterów. Tym razem naszym nieznanym miejscem jest Portugalia. Dlaczego nieznanym? Chociaż tak bardzo wiele osób podróżuje do Portugalii, ale okazuje się, że jeżdżą tylko w jedno miejsce. Najczęściej jest to południe tego kraju, a my zaczęliśmy naszą podróż przez całą Europę i od północy przejechaliśmy cały ten wąski kraj do samego dołu. Oglądaliśmy miejsca, które nie są odwiedzane przez y, turystów bardzo masowo. Oglądaliśmy przepiękne winnice, poznaliśmy historię Porto, jeździliśmy pociągami, które y, wożą niewielu klientów w środku. Widzieliśmy miejsca, jedliśmy tak cudowne rzeczy, o których wam będziemy opowiadali. Opowiadali o smakach, o kolorach, o zapachach. Będziemy wam opowiadali historię korka i będziemy wam mówili o królu, który przez cały czas jeszcze w Portugalii funkcjonuje. Oglądajcie nasz program Podróże w Nieznane. Zapraszamy na pierwszą część we wtorek o godzinie szesnastej trzydzieści. Premierowo jesteśmy w Portugalii i od razu wam mówię, zapachnie latem. I to jeszcze jak.
To są dwadzieścia dwa linia ta, to są te stare, które jeżdżą, te takie zabytkowe.
Jedziesz i on robi kółeczko.
Więc zobaczmy, czy któraś z tych nazw w ogóle występuje na tej mapce naszej, żebyśmy się mogli zaczepić.
To nasza druga grupa, która także dostała kierunek jakby jazdy, a więc aby zaliczyć najróżniejsze ważne miejsca, chociażby wjazd kolejką na samą górę, aby Porto zobaczyć z góry. Widok przepiękny.
Straszne rzecz.
Podróż, podróż trwała dwie i pół godziny, ale naprawdę fantastycznie.
Kim jestem? To programy o spotkaniach z naszymi gośćmi na Akademii Sztuk Przepięknych. Trzy razy organizowaliśmy to pod rząd i to już jest tradycja kolejnych przystanków Woodstock. Zapraszamy osoby publiczne, zapraszamy osoby znane, zapraszamy dziennikarzy, polityków, byłych, ludzi, którzy są bardzo aktywni, którzy coś, zro... którzy coś zrobili, których warto wysłuchać, ponieważ ich różne projekty mogą być bardzo ciekawe, zostawiając wnioski tym, którzy przyszli do wielkiego namiotu, czyli Woodstockowiczom i słuchali tego, o czym się mówi. We czwartek o godzinie szesnastej trzydzieści pokażemy wam tych gości, których mieliśmy w naszych telewizyjnych programach, a przez trzy lata uzbierało się ich bardzo dużo. Będziemy chcieli wam pokazać, jaki klimat panował w namiocie, jak żywo ludzie dyskutowali, ale także jak kulturalnie i przede wszystkim yy, chcę wam pokazać ideę, która polega na słuchaniu, nie na kłóceniu się, ale na słuchaniu. Z cyklu Kim jestem? We czwartek, godzina szesnasta trzydzieści. Co to jest A S P, co to jest dyskusyjny A S P, co to jest Kim jestem? Będziecie mogli się dowiedzieć z tego programu.
Pan podczas swojej całej pracy dziennikarskiej spotkał w środowisku politycznym jakieś uczciwe osoby, jakichś takich ostatnich sprawiedliwych?
Znaczy, boję, boję się wymienić kogokolwiek, ponieważ zazwyczaj jest tak, jak kogoś wymieniam, to źle kończę, albo dostaję dymisję, albo przestaję być uczciwy. Wydaje mi się, że poniekąd takim ostatnim Mohikaninem jest Jan Rokita. Ma jeden problem. Nie ma kompletnie kontaktu z ludźmi. Jest strasznie trudny we współpracy, jest solistą i myślę, że miałby problemy ze sprawnym rządzeniem właśnie z tego powodu. Nie stworzyłby teamu, który sprawnie mógłby kierować pracami wyznaczonymi mu przez niego. No, polityka to jest gra zespołowa, oczywiście jest potrzebny lider, no ale Rokita myślę, że jest jakoś zbyt zapatrzony w siebie. Tak, tak, tak myślę, ale je, uważam, że jest uczciwy.
Mała scena, czy inaczej scena folkowa, to niezwykle też ważne miejsce na przystanku Woodstock. Wielokrotnie mnie pytano, czy można byłoby tych scen zrobić dużo, dużo więcej. Nie. Dwie sceny, żeby nie zabić całego klimatu festiwalowego. Duża scena, która bardzo głośno gra, na której już teraz są, yy, występuje mniej artystów, za to dłuższe koncerty i scena oczywiście mała, folkowa, która ma też swoich wiernych fanów, z czego się bardzo cieszymy. W naszym programie Wywiad z Muzą rozmawiamy z artystami, którzy wystąpili i na jednej, i na drugiej scenie, na tuż po ich występach. Zapraszam Was na spotkanie z artystami sceny folkowej. Zespół Żywiołak. Niezwykle ciekawa muzyka, niezwykle ciekawi ludzie, bo to są najczęściej ludzie, którzy też na co dzień wychowują się na muzyce e, rockowej, ale cudownie łączą swoje pasje z muzyką ludową, z tą muzyką źródła. Tak samo zapraszam Was na, spo, na spotkanie z Łukaszewski Projekt. To jest człowiek, który bardzo szuka, który jest fascynatem zespołu Pink Floyd, zespołem Led, zespołu Led Zeppelin, nawet napisał o tym książkę, ale także, który za każdym razem zaskakuje, bo już od dwóch lat występuje na przystanku Woodstock, widzów sceny folkowej. O czym mówią, jak odbierali te klimaty woodstockowe, jakim się grało, byście mogli i obejrzeć, i usłyszeć w czwartkowym programie Wywiad z Muzą, premiera o dwudziestej trzydzieści.
To może ja jako generał główny przedstawię zespół, część zespołu przynajmniej. Jagoda Bobrowska, Zosia Jakubiec, Marek Manowski, Oskar Grodnik. Ja się nazywam Witek Łukaszewski i jesteśmy z zespołu Łukaszewski Project.
Dalej, dalej, aż kiedy stoczyć się przyjdzie do grobu. I się rusz się zobaczy czarne, co czyha za drogą.
Wielu z Was ma swój program, a tym programem takim, którego nie można ominąć, jest program Jarocin. Bardzo często piszecie w mailach, pokazujcie tego jak najwięcej. Pamiętam, byłem, opowiadano mi o tym, ale najczęściej są to uwagi od y, widzów, którzy w tym czasie właśnie tam byli. To uwaga, zapowiadam Wam, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty siódmy. Zespół W W, Dżem i Detonator. Kto z nich został? O zespole Detonator już chyba wszyscy zapomnieliśmy. Ale dzięki temu, że kamera tam wtedy była, dzięki temu, że to są absolutne archiwalia, nie kręcone finezyjnie, często wręcz kręcone tylko z jednej pozycji, nabierają niesamowitego smaku, bo któż inny by wtedy włączył kamerę i kręcił to dla potomnych. Tylko w naszym programie Jarocin możecie obejrzeć dźwięki i artystów, których także widzicie ogromną różnicę, bo W W z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku to zupełnie inne W W niż z dwa tysiące chociażby dziewiątego roku, a jednak ciągle to samo W W, a więc widać, jak dużo się zmienia w twórczości muzyków. Jarocin, godzina dwudziesta trzydzieści, poniedziałek, premierowo, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty siódmy.
Możesz sobie teraz stroić żarty. Możesz sobie teraz ze mnie kpić. To nieważne, to nieważne, to nieważne, to nic. To nieważne, to nieważne, to nieważne, to nic. To, co kiedyś bardzo mnie bolało, to, co kiedyś pozbawiało sił, dziś nieważne, już nieważne, to nieważne, to nic. To nieważne, to nieważne, to nieważne, to nic. Za to, że dla spokojnych głów, bratany duszą, z garstką dusz zdejmuję z ramion ciężki łeb, wyrzucam z niego cały gniew.
To niesamowite, kiedy jeszcze trzydzieści lat temu Chińczyk był grą, który, która wzbudzała ogromne pasje i nagle się pokazał Monopol. A więc ciągle gra, którą się rozstawiało na stole, trzeba było coś wziąć do ręki, wyrzucić, ale pasjonowało się tym ogromna ilość Amerykanów, potem Europa Zachodnia, potem dopiero przyszło do nas całe szaleństwo związane z tą grą. Ale ciągle była to plansza, ciągle były to pomysły, począwszy od zwykłych kierków albo kierek, albo gry w karty, aż tu nagle przyszła epoka gier komputerowych. I okazało się, że możemy zmieniać całą rzeczy, rzeczywistość, że możemy zrobić inną wojnę niż ta, która miała miejsce, że możemy zmienić e, świat, który już jest poukładany na ten, który wirtualnie nam pasuje. Możemy wywoływać, możemy zakazywać, możemy zmieniać, możemy odkręcać głowy, przekręcać nowe oczy i tak dalej, i tak dalej. Jak sobie z tym dać radę? O G to jest nasz program, nasza pro, po, propozycja, nasz człowiek, czyli Szymon, absolutnie bezlitośnie rozprawia się z każdą fuszerką, bo w grach komputerowych jest mnóstwo fuszerki, moi drodzy, i trzeba na to zważać. I Szymon stoi na pogotowiu przez cały czas i uważa, która z tych gier to jest czysta blaga i powtórka z przeszłości, a która naprawdę ma ogromne wartości, jeżeli już musicie siedzieć przed komputerem, to żeby wiedzieć dlaczego. Środa, godzina szesnasta trzydzieści. Najnowsze gry komputerowe, które ocenia bezlitośnie Szymon.
Zapraszamy na O G, czyli jedyny program, w którym możecie zobaczyć doskonale zrealizowane recenzje gier, tych konsolowych, jak i komputerowych. Ograniczony czas programu powoduje to, że skupiamy się tylko i wyłącznie na samych konkretach, a lanie wody pozostawiamy innym. Środa szesnasta trzydzieści. O G na kanale O T V.
This world needs.
Gentlemen, mount up.
Back to work, Commander.
Show me some moves. No time for love.
Show no mercy.
Woo! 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 Woo!
Get some, soldier! Woo!
Ratujemy, uczymy ratować to program nauki pierwszej pomocy dzieci ze szkół podstawowych, czyli nauczanie początkowe. Robimy wszystko, aby w dwa tysiące dwunastym roku ten przedmiot był absolutnie obowiązkowy. Czyli co robimy? Czyli jeździmy już od kilku lat, uczymy wszystkich nauczycieli, ci z kolei uczą dzieciaki pierwszej pomocy. Robimy to systematycznie, robimy to kupując fantomy, robimy to, aby wszystkie szkoły, które przeszły szkolenie, mogły czymś i uczyć i żeby mogły ten program prowadzić logicznie. Drukujemy książki, drukujemy specjalne tekturowe telefony. Krótko mówiąc, naprawdę robimy ten program bardzo logicznie. Obejrzyjcie, jak to wygląda, ponieważ okazuje się, że Ministerstwo Oświaty, które już wie o tym, że my to robimy, jednak w sumie nie wie, a więc ciągle każe się nauczycielom uczyć pierwszej pomocy i tak troszeczkę z pogranicza fantazji nie zwraca się do nas. A więc jeżeli możemy, to robimy wszystko, aby w dwa tysiące dwunastym ten przedmiot był obowiązkowy, ale nie z powodu widzimisia, pani minister, tylko z powodu, że coś logicznego przez cały czas i przez wiele lat jest prowadzonego. A to robimy my. Środa godzina dziewiętnasta trzydzieści będziecie mogli obejrzeć, w jaki sposób realizujemy ten największy teraz nasz program, na który wydajemy największą ilość pieniędzy.
Вставайте, козаки, вставайте, козаки, у лісі калина, червона калина, вставайте, козаки. Через річку, через гай, ластівка летіла, через поле, через край, тирса шелестіла. Через річку, через гай, ластівка летіла, через поле, через край, тирса шелестіла.
Jurek Pawleta, nazwisko wam znane w naszym programie, to podróżnik, to także człowiek, który kręcił w latach osiemdziesiątych swoją kamerą Jarocin, ale to także bardzo aktywny uczestnik wszelkiego rodzaju ekstremalnych wydarzeń. Freeskiing w Tatrach, czyli materiał Jurka Pawlety bardzo świeży, ponieważ kiedy zima, kiedy my zajęci i pracami nad finałem, i nad pracami pofinałowymi, to wtedy Jurek z kamerą pojechał w Tatry, aby zobaczyć, co tam się dzieje. Co tam się dzieje? Wtorek godzina dwudziesta trzydzieści będziecie mogli obejrzeć w przepięknych fotach, oczywiście z przepięknymi dialogami Jurka Pawlety w programie Ekstremalnie i Sportowo. Kolejne spotkanie pokojowo na patrolu to kolejna grupa ludzi, śmiałków można powiedzieć, która przyjechała do nas, młodych i nie tylko młodych ludzi, aby ucząc się, bardzo trudno się uczy, w trudnych warunkach, ekstremalnych, później całe doświadczenie przekazać Woodstockowiczom, których nie tylko pilnują, ale którym przede wszystkim pomagają na kolejnym przystanku Woodstock. Pokojowo na patrolu to tak naprawdę powtarzająca się instrukcja obsługi, co musicie wiedzieć na temat tych szkoleń, jeżeli chcecie do nas jechać, ale to także ciągle zmieniający się kalejdoskop wydarzeń, ponieważ albo leży śnieg, albo jest gorąco, albo jest przeprawa przez rzekę na tratwach, albo jest moczenie nóg w temperaturze minusowej. To wszystko pokazuje hart ducha, ale także pokazuje niesamowite zaangażowanie ludzi, którzy chcą z nami pracować, potem z nimi rozmawiamy i oni wszyscy mówią nam jedną rzecz. Chcę pomóc, chcę zrobić coś dla innych. Pokojowo na patrolu to jest najlepsza recepta dla każdego z was, który myśli o tym, aby pomagać innym. Pokojowo na patrolu, poniedziałek godzina osiemnasta trzydzieści, premierowo zapraszam.
Swojemu usztyku. Tak, trzymaj. Gazę. Ma dwa złamane.
Zbyt piękne jest, by przespać je.
Off-road to nasz program offroadowy. Tydzień temu zaczęliśmy pierwszą częścią. Dzisiaj druga część Magam Trophy, czyli druga część offroadowych zmagań. Piąta godzina dziewiętnasta trzydzieści, premierowo offroadowo.
No myślę, że jak dobrze pójdzie, czasy będą około czterech. Jak na razie bardzo równo.
Finał z głową. To nasze newsy, nasze wiadomości na temat działań fundacji, a więc jakby skupiamy się z naszą kamerą nad różnymi problemami. Tym razem będziemy wam chcieli powiedzieć o Soni, o Soni, która jest chora na cukrzycę, która wraz z tą chorobą oswoiła się z myślą, że będzie na nią chorowała do końca życia. Ale Sonia pokazuje osobę niezwykle aktywną, osobę niezwykle zaradną i osobę bardzo pozytywną, bardzo optymistyczną, która w tym reportażu także być może wielu swoich rówieśników przekona do takiej terapii, którą ona stosuje, a więc terapię indywidualną pompą insulinową, a także do innego spojrzenia na świat, bardzo optymistyczny, bardzo pogodny, czyli uwaga, walczymy z cukrzycą nie tylko u małych dzieci, ale także u osób w wieku nastoletnim, w tym wieku, w którym buzuje dużo różnych rzeczy w głowie, mamy różne pomysły na życie, ale z różnymi sprawami bardzo trudnymi musimy się zmierzyć i wyjdźmy z tego zwycięsko. Piątek, godzina dwudziesta pierwsza, finał z głową, spotkanie z Sonią, z cukrzycą i z problemami, które da się ujarzmić.
No jeżeli się z kimś poznaję, no to nie mówię niczego w stylu cześć, jestem Sonia, mam cukrzycę. Wiedza na temat cukrzycy wśród ludzi jest dosyć mała, praktycznie zerowa, bo wszyscy myślą, że polega to na tym, że masz cukrzycę, czyli nie możesz jeść cukru, albo masz cukrzycę, czyli musisz jeść sam cukier. No to jest jakby oczywiste, ale to trochę samo wychodzi, bo każdy jest zawsze zainteresowany pompą, ludzie szybko się poznają już teraz, co to jest, bo na początku wszyscy myśleli, że to telefon, iPod albo coś takiego, a teraz już wszyscy doskonale o tym wiedzą, że to, że to jest po prostu pompa insulinowa, no i się pytają, jesteś cukrzykiem? No tak, aha. No i na tym się kończy praktycznie <laughs> cała dyskusja na ten temat. Mam jakąś tam świadomość tego, że cukrzyca jest dość groźną chorobą, ale nie traktuję tego jako wyrok. Naprawdę moje życie, jak nie miałam cukrzycy, jak mam cukrzycę, nie za bardzo się różni. Jasne, mam, mam marzenie, chciałabym wyzdrowieć. Jednak jest to jakieś utrudnienie, ale naprawdę często dziękuję, że to tylko cukrzyca.
Żegnamy się z wami oczywiście muzycznie, a więc zapraszam na program y, Muza z oklaskami, zespół Tribe After Tribe, środa godzina dwudziesta trzydzieści. To jest koncert ka kapeli, która jest, uwaga, zarejestrowana w Afryce Południowej, na stałe mieszkająca y, w Europie, ale bardzo też często kontaktująca się ze Stanami Zjednoczonymi. Perkusista zespołu Tribe After Tribe między innymi gra w y, kapeli z gitarzystą basowym zespołu Pearl Jam, a więc niesamowite koneksje muzyczne, ale oprócz tego fantastyczna muzyka. I uwaga, to jest niezwykły koncert, na który bardzo zapraszam z powodu oberwania chmury. Właśnie w tym momencie, kiedy Tribe After Tribe wszedł na scenę woodstockową, nastąpiło totalne oberwanie chmury. Nawet myśleliśmy, aby przerwać koncert i poczekać, ponieważ kto będzie stał pod sceną. I właśnie trzeba obejrzeć ten koncert, żeby zobaczyć najpiękniejsze rockowe, wodne zdjęcia na świecie. Takich zdjęć jeszcze nigdy nikt nie pokazał, ponieważ nigdy takiej burzy nie było. Tribe After Tribe nie przerwał koncertu. Publiczność, ta, która pozostała, bawiła się w strugach deszczu, w przepięknych fotach, ponieważ mnóstwo światła na nich padało, a więc misterium rockowe, jakiego jeszcze nikt nigdy nie widział. Środa godzina dwudziesta trzydzieści, zespół Tribe After Tribe na, w naszym programie Muza z oklaskami. Ja się z wami żegnam, do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym programie KRĘCIOŁA, czyli zapowiedzi wszystkiego, co się dzieje w ramach naszej telewizji O T V od godziny dziesiątej do godziny pierwszej w nocy możecie nas oglądać. Cześć, siema.
Satellite shining like a star in the sky, so bright, screaming like a shooting star.